Nazywam się Robert Fox, jestem wokalistą zespołu Between. Jesteśmy coverową kapelą, gramy piosenki kultowego amerykańskiego zespołu.
Ten dzisiejszy występ w Starej Białce w Dwóch Dębach to koncert Creedence Clearwater Revival.
Koncert jest zatytułowany Tribute, czyli cześć, Tribute to Creedence Clearwater Revival, bo zagramy w głównej mierze piosenki tego zespołu, tak? Jest to zespół dość znamienity, który działał w latach sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt dwa w Stanach Zjednoczonych, ale jest znany na całym świecie. Jego muzyka jest znana y, wszystkim słuchaczom, ponieważ piosenki zostały wykorzystane do różnego rodzaju filmów i do gier komputerowych. Także młody czy stary zna na pewno tę melodię.
Powiedzmy coś o tej muzyce. Tam jest kilka gatunków muzyki.
Tak, Creedensi y, połączyli w ogóle ze sobą bluesa, rocka, country, folka, takiego typowo amerykańskiego folka. I w ogóle oni odnieśli sukces tylko dlatego, że w latach, pod koniec lat sześćdziesiątych niejako stylowo cofnęli się, czyli odeszli od tego trendu, jaki był wtedy na świecie. Wtedy, wiesz, grano muzykę y, progresywną, y, szukano różnych brzmień, y, no, gitary brzmiały bardzo tak harcząco. Oni poszli zupełnie do tyłu i dlatego odnieśli sukces, bo ich brzmienie polega na połączeniu gitary, klasycznej gitary elektrycznej z gitarą akustyczną, tak? I z typowym basem. Dlatego to brzmienie stało się takie uniwersalne i zyskało tylu wielu fanów i słuchaczy na całym świecie.
Powiedzmy coś o kolegach, którzy dzisiaj zagrają.
No mamy niesamowitą sekcję, bo na perkusji gra Mieczysław Gorzała, na basie gra Ryszard Ogorzelec, na klawiszach gra Wojtek Dyląg, a na gitarze Andrzej Trochimiak. Andrzej jest naszym najnowszym nabytkiem, ponieważ różne okoliczności zmusiły nas do zmiany gitarzysty, ale ma świetne brzmienie, świetnie gra i szczerze mówiąc jestem bardzo zadowolony, że trafił do naszego zespołu.
Ode mnie duże gratulacje przyjmijcie, żeby ten koncert był jak najlepszy.
No, będziemy starać się, żeby was super zabawić, żebyście po prostu przenieśli się w czasie do lat sześćdziesiątych, do przełomu lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, żebyście poczuli tamten klimat, bo piosenki są naprawdę piękne, niesamowite, energetyczne. Także miłego słuchania i miłej zabawy.
Seven forty-seven coming out of the sky. I wanna take me down to Memphis on the midnight ride. I wanna move, playing in a traveling band. Yeah. When they fly across the land, trying to get a hand, playing in a traveling band. Take me to the hotel, Baga's got nowhere. Come on, come on, wanna get me to my room? I wanna move, playing in a traveling band. Yeah. When they fly across the land, trying to get a hand, playing in a traveling band. Listen to the radio, talking about the last show. Someone's got excited, had to call the families. I wanna move, playing in a traveling band. Yeah. When they fly across the land, trying to get ahead, playing in a traveling We come here again on a Saturday night. We're fighting and fussing. Wanna take me to the rhyme? I wanna move. Playing in a traveling band. Yeah. When they fly across the land, trying to get ahead. Playing in a traveling band. Playing in a traveling band. Playing in a traveling band, yeah. What you got me take my hand? Playing in a traveling band. When you fly across the land, trying to get ahead. Playing in a traveling band. When you fly across the land, trying to get ahead. Playing in a traveling band. When you fly across the land, trying to get ahead. Playing in a traveling band. Wow!